I painted this room.
Witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj zapraszam Was na rewelacyjne danie. Będzie to papryka faszerowana mięsem. Naprawdę niesamowicie smaczna i prosta do wykonania, a stanowi fajną odmianę na stole. Przygotowanie papryki zaczynam od pokrojenia warzyw w niewielką kostkę. Cebulę kroję bardzo drobno, a pomidora w troszeczkę większe kawałki. Pokrojone warzywa dodaję do miski, do której wcześniej dodałam zmielone mięso. Dodaję też odrobinę suchego ryżu, ale równie dobrze ryż może być po prostu ugotowany. Polecam też dodać troszkę żółtego sera. Im bardziej aromatyczny, tym lepiej. Może to być parmezan, a może to być po prostu zwykły, wasz ulubiony żółty ser. Do tego dodaję troszkę koncentratu pomidorowego i oczywiście przyprawy. Najważniejszy jest tutaj gruby pieprz, odrobina soli i oczywiście nie powinno też zabraknąć troszkę bazylii. Fajnie podkreśli smaki i doda świeżości naszej potrawie. Papryce odcinam kapelusiki i wycinam jej środek z tych białych elementów, ale tak, żeby nie uszkodzić jej ze zewnątrz w żaden sposób. Jeżeli papryka nie chce ładnie stać, to proponuję jej lekko podciąć nóżki, tak aby ładnie stała potem w piekarniku i nie wywracała się. Paprykę nadziewam farszem aż do pełna. Z podanego przepisu wychodzą mniej więcej cztery średniej wielkości papryki. Nafaszerowane papryki wstawiam do naczynia lekko wysmarowanego oliwą i wstawiam do piekarnika. Piekę, aż z wierzchu będą rumiane, a mięso w środku będzie miękkie. Przed samym podaniem paprykę posypuję delikatnie startym serem. Fajnie się rozpuści i będzie nie tylko ładnie wyglądać, ale też będzie wyśmienicie smakować. Po więcej przepisów zapraszam Was na stronę w w w kropka kotlet kropka t v. Smacznego!